Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę dla początkujących, jak prawidłowo wyciskać na ławie, jak nie robić takich podstawowych błędów i żeby nie narazić się na żadne kontuzje, tak? Dużo nie trzeba. Teraz jest w ogóle jakiś trend na przemianę zimową Winter Arc. No, dużo młodych osób idzie na siłownię i tak naprawdę bez techniki, bez niczego chce podnosić, nie wiem, 70-80 kilo. I przy takich ciężarach nawet można się narazić na jakieś różne zerwania, naderwania i tak dalej. Więc w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak prawidłowo się przygotować do wciskania na klatę. Może bardziej nie pod maksa, takie podstawowe ćwiczenia i technika, jak prawidłowo wypychać i co robić po prostu. Przychodzimy, to pierwsze co jest rozgrzewka, bierzemy coś do picia. Ja polecam dzika mojito. Ulubiony mój smak, zimny z lodóweczki. Napijemy się od razu. Jest dobrze. Ja na początku zaczynam od rozgrzania nadgarstków. To jest taka pierwsza rzecz, która jest najważniejsza przy wyciskaniu. Też dużo osób używa specjalnych takich taśm na nadgarstki, bo no szkoda nadgarstków. Jeśli się ich nie rozgrzeje, jeśli się ma słabe przy dużym ciężarze, to jest ciężko. Kilka obrotów w jedną stronę, kilka obrotów w drugą stronę. Później przechodzimy do skrętów tułowia w prawo i lewo. Bierzemy tak na wysokość barków swoich i skręcając, jedna ręka wychodzi dalej w prawo. Hop i hop. I tak z 20 powtórzeń, aby dobrze dogrzeć wszystkie mięśnie i ścięgna. Później robimy krążenia barków. 10 do tyłu i 10 do przodu. Teraz krążenia ramion do tyłu z 15 i do przodu też 15 razy. Możecie się zaopatrzyć w taką gumę, co pokazywałem na ostatnim odcinku, bądź coś podobnego. Raczej na siłowni takiej publicznej powinny być takie dostępne, nie trzeba zakupywać, ale do domu czy coś to warto mieć po prostu.
Bierzemy ją tak, aby czuć opór na wysokość klatki piersiowej i rozciągamy. I tak 10 razy. Im wolniej, tym lepiej. Po gumie zazwyczaj przechodzę do robienia pompek, aby tutaj dolną część klatki trochę rozgrzać i pleców. Pierwsze robię pompki wąskie, a później pompki szerszym ustawieniem rąk. Ja używam jeszcze dodatkowo takich cegiełek, aby polepszyć, a raczej pogłębić zakres ruchu. Takie podstawowe to się robi tylko do ziemi, a dzięki nim to jeszcze 10 cm można niżej zejść. Po rozgrzewce zazwyczaj przechodzę do treningu pleców najpierw, a później klaty. No, klatę zostawiam na koniec, ale to już pokazywałem na poprzednim odcinku. Zazwyczaj robię wyciąg górny na drążku i później ściąganie też tak samo na drążku dolnym. Ale to już widzieliście na poprzednim odcinku, polecam wpaść na niego. A teraz przechodząc dalej, nie zaczynam od razu od prostej, przechodzę najpierw na skos. Używam do tego hantli. Według mnie jest to lepsza opcja niż robienie skosu na sztandze, ale kto co woli. Ja wolę hantlami sobie pomachać na skosie, a na prostej zrobić po prostu sztangą. Bierzemy ławeczkę. Ustawiamy ją na około tak 30 do 40 stopni. Coś w tym stylu. I dobieramy już obciążenie, ale to pod własny zakres. Lepiej dobrać pierwszą serię kilogram, dwa zapasu i zrobić więcej powtórzeń i na dwie kolejne lub trzy tego ciężaru dołożyć. Przy tym ćwiczeniu ważne jest to, aby pomalutku wykonywać ruch do góry, u góry łączyć hantle, a schodząc w dół mieć łokcie tak pod kątem 80, może 70 stopni, aby nie były one blisko ciała, wręcz przeciwnie, szerzej.
Szerzej. Tak. Praktycznie równo. I wtedy pomalutku do góry łączymy. I wolniej schodzimy i do góry. Do góry łączymy. Żeby te łokcie nie były blisko głowy, a trochę szerzej.
I wtedy wykonujemy ten ruch 12 do 14 razy. Pomalutku, nie śpieszymy się, aby wszystkie mięśnie się rozgrzały, a nie naciągnęły się. <clears throat> No tak, ja zakończyłem już serię na ławeczce, na skosie oraz na wyciągu górnym. Przy okazji jeszcze zrobiłem zamiast wyciągu dolnego to takie same ćwiczenie, tylko na hantlami, takie podciągnięcie na ławeczce, też na skosie. Przechodząc do sedna tego odcinka. Pierwsze, co jest najważniejsze, to jest ułożenie. Musimy tak się ułożyć na ławeczce, aby Teraz Wam zaprezentuję. Pierwsze i najważniejsze to jest ułożenie na ławeczce. Kładziemy się pod sztangę mniej więcej w taki sposób, aby nasze oczy były delikatnie pod sztangą. Jeśli patrzymy się prosto, nasz wzrok ma być pod sztangą. Nie w sztangę, tylko pod. Następne co robimy, to jest chwyt. Ustawiamy sobie tutaj prosto. Łapiemy, ja biorę tak mniej więcej jak mam łokcie. To w tym miejscu, tak samo tutaj łapię i z drugiej strony. To jest druga rzecz. Ściągamy łopatki w dół. Tak jakbyśmy chcieli barki pchnąć mocno, mocno w dół. Opieramy się dobrze na ławeczce. I teraz druga najważniejsza rzecz po położeniu. Jak schodzimy, to nie trzymamy łokci tak szeroko, tak nie robimy. Tylko jak schodzimy w dół, to łokcie staramy się blisko ciała trzymać. I teraz pchamy jakby nad siebie. I z powrotem w dół łokcie nisko i do góry nad siebie. Tak, żeby sztanga nad oczami naszymi. Z powrotem w dół i pomalutku pod skosem w górę. I co jest najważniejsze, nie pchamy w tamtą stronę. Jeśli popchamy w dół, no to już nic nas nie uratuje. To jest najważniejsze, aby nasze łopatki, może inaczej zaprezentuję. Aby łopatki nie były tak, tylko tak w dół. W dół musimy spiąć. Wtedy łokcie nie tak, tylko tak. W takiej pozycji wyciskamy. To jest jedna z ważniejszych rzeczy, które pomogły mi w ostatnich 2 miesiącach na klatce. I który punkt, gdzie macie się patrzeć. Jeśli leżycie tutaj, to macie się patrzeć coś w tym stylu. W tamten punkt macie się patrzeć. I wtedy jak wynosicie, to jest dużo lepiej wtedy. Nie zahaczacie o stojaki, o nic, tylko idzie ładny, ładny ruch do góry. I to jest też najważniejsze. Nie zaczynajcie bez techniki z dużymi ciężarami. Dużo nie trzeba, żeby nabawić się jakiejś kontuzji, naderwania ścięgna, jakichś różnych, kurde, dużych, dużych urazów na początku swojej kariery z siłownią. Lepiej zacząć pomalutku od techniki, małym ciężarem założyć po 10 kg na stronę i zrobić to dobrą techniką, a nie nabawić się jakichś urazów. Bo nie jeden już zakładał, załóżmy, od razu 50-60, bez techniki zaczynał i później po miesiącu, po dwóch kontuzja barku, ból barku i tak dalej. I żeby nie mówić nadaremno, to mogę zrobić teraz 50, załóżmy 10 powtórzeń złą techniką i to będzie tak samo ciężkie jak zrobienie 90 8 powtórzeń. Lecimy do serii. Więc teraz się kładę, nie stosuję się do moich poleceń, byle jak, wzrok mam nad sztangą, nie pod, biorę byle jak, krzywo, bez łopatek i ściągam tak. O, i tu walnę. Zrobiłem 5 powtórzeń złą techniką i zamiast czuć klatki piersiowej, czuję nie dość, że bark, to jeszcze z tyłu bolą mnie plecy i tylko pobijam sztangę i stojak, to nie ma co. A teraz zrobimy dobrą techniką, większym ciężarem i jeszcze do tego więcej powtórzeń. I wtedy zamiast barków, pleców będę czuć tylko klatkę. Lecimy do serii.
Lungs full of gas. Lungs full of gas. Keep my lungs full of gas. Keep my lungs full of gas, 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 gas.
I widzieliście w tym momencie, że podczas siódmej, ósmej już próby podniosłem dupę do góry. Na zawodach bym był zdyskwalifikowany. Jednak tu dzięki temu zrobiłem 2 powtórzenia więcej i oczywiście bardziej została zbudowana leciutko klatka. Jeśli ma wam to pomóc w dwóch, trzech powtórzeniach, zróbcie tak, polecam. I wracając do tematu poprzedniego, mówiłem, tym obciążeniem to jest 90 kg, zrobiłem 8 razy. Bardziej czuję klatkę, lepsza pompa jest, mniej bólu, a 50 złą techniką barki, plecy, wszystko boli, brak jakiejkolwiek tutaj pożyteczności. Więc zachowajcie te 5 moich tutaj rad do tej techniki, wam to pomoże.
Wracając do tematu rękawiczek i pasków, nie wiem, czy to poruszyłem, czy nie. Warto mieć ze sobą rękawiczki, ewentualnie takie paski na nadgarstki, coś w tym stylu, albo winąć sobie tutaj nadgarstki, <clears throat> bo podczas wyciskania takiego ciężaru, no te nadgarstki jednak są słabsze i mogą też ulec kontuzji, więc ja sobie już tak od drugiej serii już zakładam, żeby tutaj nic sobie nie zrobić i to dużo pomaga w wyciskaniu, stabilizacji, no i człowiek się czuje pewniej, że nie narazi się na żadne kontuzje. Więc tak, lecimy do kolejnych serii, będą to jakieś przebitki i na koniec podsumujemy sobie, co warto robić w taki dzień treningowy klaty, aby lepiej zbudować klatę, a nie narazić się kontuzji. Korzystając z okazji, możecie wbić na mój profil Vinted, możecie tam zakupić fajne ubranka od WK, na przykład taką bluzkę dzik lub takie spodnie od chłopaków. Jest to nowa kolekcja za fajne pieniądze. Mam też różne inne ubrania, jakieś bluzy też od chłopaków, koszulki. Tutaj się będzie Wam wyświetlać mój profil. Hop. Jeśli chcecie coś zakupić, to zapraszam. A my lecimy do serii. Siup! Widzicie, zrobiłem tutaj za krótką przerwę pomiędzy seriami i już tutaj za ciężko szło. Teraz przy stówce gdzieś 4 do 5 minut trzeba odpocząć. Już te dwa ostatnie powtórzenia były takie dosyć mocno średnie. Robimy przerwę, łyk napoju i kolejna seria.
W międzyczasie, jak ja zakładam rękawiczki, możecie napisać swój ulubiony smak kreatyny i cytruliny. Ja polecam ten, jest to Sex on the Beach, bardzo dobra cytrulina, a kreatyna, na ten moment używam kreatyny od KFD. Jest to smak ananas, jest ona nawet dobra, 7 na 10. Wcześniej kupowałem cytrulinę i kreatynę od WK Dzik, jednak sam smak i może przygotowanie jej było nieodpowiednie. Wsypywałem miarkę do szklanki, było to zbyt mętne dla mnie. Sam smak w sobie się nudził po czasie. I zamiast sprzyjać to frajdę, to wręcz przeciwnie. Takie odrzucenie miałem. A na razie te dwie dobrze wchodzą, więc polecam. Najbardziej cytrulinę. Stówka na 5, 6 razy tylko poszła. No cóż, nic na to nie poradzę. Słabszy dzień. Niestety. Ale to nic, tak bywa czasem. Raz jest lepiej, raz jest gorzej. Ważne, że stówka lata. Dopijamy dzika i sobie podsumujmy, co dzisiaj omówiłem. Tak, pierwszą główną radą jest rozgrzewka. A przed rozgrzewką ważne jest wzięcie suplementów różnych, kreatyna, cytrulina. To jest, no, wpływa na czas długotrwały niż krótkotrwały. Czyli tak, rozgrzewamy się najbardziej tutaj klatkę, ręce, plecy, aby nic nam się nie naciągnęło i tak dalej. Druga to są jakieś ćwiczenia wstępne na plecy bądź na klatkę. Uginanie tutaj, znaczy wyciskanie na skosie. I trzecia sprawa, ułożenie i technika na ławce. <clears throat> Poćwiczcie sobie z trening 2-3 tą technikę i gwarantuję Wam, że wynik na ławie poprawi się. No przynajmniej 10% w górę pójdzie. Mniej ważne jest to, jaki jest wynik, ważne jest to, aby nie narazić się żadnej kontuzji i po prostu być zdrowym i ćwiczyć dalej. I wtedy wynik sam się poprawi z ćwiczeń. Więc wdrążcie to, swój trening, a przynajmniej ci, co dopiero zaczynają, ci mniej zaawansowani amatorzy, I na pewno będą z Was duzi ludzie. <clears throat> Na koniec zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i widzimy się w następnym filmie. Nie przedłużając, lecimy. Siema.